W dzisiejszym filmie opowiem Wam trochę na temat tylek Wiltona, głównie Wiltona, chociaż pojawi się też kilka innych, które posiadam, które używam, które według mnie są godne polecenia i warte zakupu, a które możecie sobie odpuścić, jeżeli na przykład dopiero zaczynacie swoją przygodę z cukiernictwem. Pokażę Wam też kilka adapterów oraz jak się z nimi obchodzić, które pasują do jakiego rozmiaru tylek, jak je założyć, jak ich używać. Wszystko znajdziecie dzisiaj w tym filmie. Ja posiadam zestaw pięćdziesięciu dziewięciu tylek Wiltona, w którym były już dwa małe adaptery, a ten większy, który tutaj widzicie, zakupiłam osobno i możecie go znaleźć między innymi w sklepie Słodkie Wsparcie. On nadaje się do wszystkich tylek tych większych, czyli na przykład jeden M, cztery B, sto dwadzieścia pięć, dwa D i tak dalej. I tutaj, żeby go założyć, musimy uciąć rękaw cukierniczy, jednorazowy lub wielorazowy, w takim miejscu, żeby po włożeniu pierwszej części adaptera do środka rękawa on wystawał dosłownie odrobinę poza ten rękaw. Następnie nakładamy sobie tylkę i całość od góry zakręcamy drugą częścią tego adaptera. I robimy to tak długo, aż już w końcu poczujemy opór i nasza tylka podczas ruszania będzie stała sztywno, nie będzie się ruszać. Wtedy ten adapter będzie dobrze zamontowany i cała praca pójdzie nam bardzo łatwo. Jeżeli nasz rękaw cukierniczy ucięlibyśmy za daleko i ten adapter wyszedłby zbyt mocno z rękawa, to podczas wyciskania kremu ten rękaw mógłby nam się zsuwać po adapterze i w pewnym momencie po prostu wyskoczyć, no a wtedy katastrofa gwarantowana. Dlatego zawsze lepiej uciąć troszkę mniej tego rękawa i dopasować go do adaptera czy do tylki, niż wyciąć za dużo, bo wtedy możemy mieć problem. Tutaj widzicie drugi rodzaj rękawa cukierniczego, który będę pokazywała. Jest to taki silikonowy i ja używam go najczęściej do bez. Jego się łatwo czyści i też bezy muszą mieć taki czysty rękaw, który nie jest nasiąknięty tłuszczem, a jeżeli byśmy wymieniali sobie, raz robili krem maślany w tym rękawie, a później na przykład bezy, no to niestety już te bezy nam nie wyjdą. Tu możecie też zobaczyć, że używam teraz ten mniejszy adapter z zestawu Wiltona i tutaj wchodzą wszystkie mniejsze tylki typu sto dziewięćdziesiąt dziewięć czy taka mała tylka do trawy. Generalnie większość tych, które znajdują się w zestawie. Niestety te najbardziej popularne tak naprawdę potrzebują tego większego adaptera, więc i tak warto się w niego zaopatrzyć. Jest też część tylek, które jak widzicie nie pasują ani do jednego, ani do drugiego adaptera. Tutaj możecie też zobaczyć taki potrójny adapter też z Wiltona. Ja go bardzo rzadko używam, kupiłam go na początku mojej drogi cukierniczej, ale szczerze mówiąc nie jest nam z nim zbyt po drodze. Szczególnie kiedy nałożymy dużo kremu w każdy z rękawów i później ściśniemy to wszystko razem, to ciężko ten krem się wyciska. Ale jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak obsługiwać taki rękaw i jakie fajne rzeczy z niego wychodzą, bo naprawdę jest przydatny, ale można to też zrobić łatwiejszym sposobem, to zobaczcie mój film na temat trójkolorowych bezików. Tam właśnie używam ten adapter. Natomiast robiąc to domowym sposobem, wystarczy do worka foliowego nałożyć sobie trzy różne kolory lub więcej, zawinąć i włożyć w rękaw cukierniczy i bezpośrednio wyciskać. Tutaj już możecie zobaczyć całą moją kolekcję tylek w jednym miejscu. Nie pokazywałam tutaj jeszcze takiego zestawu z Allegro, który nie ma żadnej nazwy, ponieważ one się totalnie do niczego nie nadają i takich Wam nie polecam. A teraz możecie zobaczyć jeszcze tylki rosyjskie, które są bardzo popularne. I tutaj jest ta sama zasada, że musimy wyciąć po trochu ten rękaw cukierniczy, żeby część tylki tylko nam wyszła na zewnątrz, reszta zostaje w środku i możemy ładować krem i wyciskać. Natomiast jak za chwilę zobaczycie, to wcale nie było takie proste i jakoś specjalnie nie polubiłam się z tymi tylkami rosyjskimi. W internecie to dużo ładniej wyglądało i dużo prościej. Więc tutaj tylko chciałam Wam pokazać, że no niekoniecznie zawsze mi też wszystko wychodzi, ale jeżeli jesteście zainteresowani, to zobaczcie sobie, jak wyglądają takie tylki w internecie, może komuś się spodobają. A teraz przechodzimy już do tylek Wiltona i zaczynamy tutaj od takich okrągłych, płasko ściętych. I tutaj od rozmiaru dwa A, jeden A i później są kolejne numery już bez literek. Ja mam dwanaście, dziesięć, osiem i schodzimy w dół aż do jedynki. One różnią się tylko rozmiarem i możemy z nich na przykład przygotować jakieś fajne kuleczki, spiralki. Jeżeli mamy już te mniejsze otwory, to tutaj dobrze sprawdzają się do napisów czy do lukru królewskiego. Oczywiście nie potrzebujemy też wszystkich tylek naraz, tak naprawdę wystarczyłoby mieć na przykład tylkę dwa A lub jeden A, jedną lub dwie środkowe, powiedzmy dziesięć i siedem i później jakieś najmniejsze typu jeden, dwa lub trzy i to nam w zupełności na początek wystarczy. Po każdym fragmencie zobaczycie też zdjęcie i podpisane tylki oraz jakie wzory z nich wychodzą. Nie wszystkie wzory też Wam pokazuję, ponieważ chodzi tutaj głównie o to, żebyście zobaczyli, jak ten kształt mniej więcej wygląda, a jeżeli poszukacie sobie w internecie, to z niektórych kształtów tylek można zrobić też dużo różnych wzorów. Ja pokazuję Wam tutaj takie podstawowe. Kolejnym rodzajem tylek są różne fale i tutaj tak naprawdę u mnie sprawdza się głównie tylka sto dwadzieścia pięć, tych mniejszych raczej nie używam, ale warto mieć też niektóre mniejsze, jeżeli robimy na przykład wzory na babeczkach i chcemy zrobić kilka różnych wzorów. Jest to bardzo popularne. W samym tym zestawie Wiltona jest właśnie kilka takich podstawowych kształtów tylek i one są w różnych rozmiarach. Jeżeli nie interesujecie się bardzo dekoracjami z kremu maślanego, no to nie musicie też kupować takiego dużego zestawu. W internecie widziałam też takie wielkości dwudziestu sztuk. Wszystko podlinkuję Wam w opisie pod filmem, jeżeli będziecie zainteresowani.
Natomiast jeżeli dopiero zaczynacie swoją przygodę, to polecam Wam dosłownie z każdego kształtu po dwie, maksymalnie trzy sztuki na początek i myślę, że to wystarczy. Tutaj możecie zobaczyć teraz jedną, jedyną moją inną tylkę z innej firmy. Jest to firma Hendi i tutaj głównie chciałam ją właśnie do wyciskania kształtów w bezach, tak jak widzieliście, który wyciskałam ten pierwszy teraz w tym fragmencie. Natomiast możecie zobaczyć, że tutaj też kilka różnych kształtów można osiągnąć jedną tylką. Firma Hendi też ma tylki i nie tylko tylki, bo też rękawy cukiernicze naprawdę bardzo dobrej jakości, więc jeżeli szukacie produktów, które są naprawdę dobre, przeznaczone do kontaktu z żywnością, to właśnie polecam Wam między innymi Hendi. I tutaj worki cukiernicze są naprawdę bardzo wytrzymałe. Jeżeli szukacie jednorazowych, które teoretycznie mogą być też wielorazowe na taki domowy użytek, to warto się zastanowić nad Hendi. Na pewno nie polecam Wam worków bawełnianych, ponieważ one są praktycznie niemożliwe do domycia, bardzo ciężko się z nimi pracuje. W to miejsce lepiej kupić sobie worek silikonowy. Linki do takich worków też znajdziecie w opisie pod filmem. Tutaj możecie zobaczyć teraz zbiór tylek, które właściwie nie miały więcej swoich odpowiedników w różnych rozmiarach i znajdują się w tym zestawie pojedynczo, ale wychodzą z nich całkiem ciekawe kształty. Między innymi możemy zrobić tutaj futerko albo takie gwiazdki z dodatkowym wzorem na grzbiecie, różnego rodzaju fale. Są naprawdę bardzo przydatne. A teraz już takie klasyki, czyli tylka dwa D oraz jej odpowiedniki. Tą tylkę akurat bardzo Wam polecam, ponieważ można zrobić z niej bardzo dużo ciekawych kształtów. Jest ona popularna i uniwersalna. Świetnie sprawdza się na babeczkach albo jako taka dekoracja na górze tortu. I tak jak mówiłam w poprzednich przykładach, tutaj jest dokładnie ta sama sytuacja, czyli używam głównie tej tylki największej i ewentualnie jakąś jedną mniejszą. Ja nie specjalizuję się jakoś bardzo w dekoracjach z kremu maślanego, więc tutaj dużo z tych tylek jest nieużywanych albo naprawdę bardzo rzadko. One, jak możecie zobaczyć, wszystkie robią bardzo podobne kształty, tylko różnią się właśnie rozmiarem. Ale jeśli chcecie na przykład popróbować sobie robienie dekoracji z kremu maślanego, zrobić jakieś kwiaty, to w zestawie dodane są też takie specjalne gwoździe, które ułatwiają modelowanie kwiatów. Więc warto się nad tym zastanowić, bo kiedyś próbowałam właśnie coś takiego zrobić i było to całkiem przyjemne, a efekty możecie zobaczyć między innymi w filmie z kaktusami, który na kanale jest już od bardzo dawna. A tutaj już kolejny zestaw tylek, które robią kształty podobne do tej tylki dwa D, ale te wszystkie tylki mają w środku jeszcze taki metalowy słupek od wewnątrz i tutaj ten kształt gwiazdki jest minimalnie inny.
A tutaj już kolejny klasyk, czyli tylka Wilton jeden M, której chyba nie trzeba nikomu przedstawiać. Jest to najpopularniejsza tylka z Wiltona. Moim zdaniem, jeżeli miałabym wybierać między jeden M a dwa D, to na pewno wybrałabym jeden M. Jest ona uniwersalna i ten kształt jest bardzo zbliżony do dwa D, ale dużo łatwiej się z nią pracuje. No i oczywiście wszystkie mniejsze odpowiedniki tej tylki możecie zobaczyć teraz tutaj. Jak widzicie, one są naprawdę bardzo podobne do tej dwa D. I jak na załączonym obrazku widać, jedną tylką można zrobić naprawdę dużo kształtów. Można zrobić spiralki, gwiazdki, paski. No naprawdę kombinacji jest bardzo dużo. A tutaj już kolejna z moich ulubionych tylek, czyli Wilton cztery B. Bardzo ją lubię, ona robi taki gęsty wzór z paskami. Bardzo przyjemnie się z nią pracuje i w połączeniu właśnie z jeden M bardzo ładne efekty daje na przykład na babeczkach lub na górze tortu. A teraz przejdźmy już do tylek, które tworzą nam liście. Warto mieć chociaż jedną, dwie, maksymalnie trzy na początek tylki, które robią liście, jedne większe, jedne mniejsze. Wtedy możemy zrobić naprawdę piękne dekoracje na babeczkach czy na torcie. I tutaj też jedną tylką wychodzi co najmniej kilka kształtów, w zależności od tego, jak gęsto będziemy ten krem wyciskać i jak daleko go ciągnąć.
Jeszcze jeden rodzaj tylek, które robi fale, to są takie płaskie, cienkie, bardzo wąskie i tutaj też, jak widzicie, można zrobić nimi różne kształty. Szczerze mówiąc, ja ich nie używam. Chyba niektóre z tylek, które są w tym zestawie, użyłam pierwszy raz dopiero do celów tego filmu, więc sami możecie ocenić, które z nich są przydatne, a które nie. Ale część tylek Wiltona, oprócz tego, że jest właśnie taka wąska i długa, z jednej strony ma ząbki i dzięki takim tylkom możemy zrobić na przykład koszyczek. A jak taki koszyczek z kremu maślanego przygotować, też znajdziecie już u mnie na kanale. Film jest od bardzo dawna, jest to taki torcik serduszko z truskawkami, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak taki kształt koszyka zrobić i tak, żeby ten wzorek wyszedł ładnie, to zapraszam na kanał. Tutaj możecie jeszcze zobaczyć taką największą tylkę do dużych powierzchni, z jednej strony z grzybykiem, a z drugiej gładką i ona nadaje się do równego nałożenia tynku. I na koniec pokażę Wam jeszcze, jak przyjemnie wyciska się bezę włoską tylką cztery B. I tutaj mam akurat tartaletki, na które przepis dopiero pojawi się na kanale, ale już teraz możecie zobaczyć, jak fajnie można wymieniać tylki za pomocą adaptera. Dzięki temu, że mam ten adapter, wystarczy, kiedy chcę zmienić kształt, a chcę kolor zostawić, zmienić tylko tylkę bez wyciskania kremu, bez przepychania tylki przez cały rękaw, tylko czysta robota. Dlatego na przykład większy problem jest z tylkami rosyjskimi, ponieważ do nich nie mam adaptera i rzadko je używam. I to by było już na dzisiaj wszystko. Mam nadzieję, że ten film okaże się dla Was przydatny, a jeżeli stoicie przed wyborem swoich pierwszych tylek, to ułatwi Wam on zakup. Ja już za dzisiaj Wam dziękuję i życzę wszystkiego smacznego. Do zobaczenia w kolejnych filmach.